Love electricity, shockwave, central power on the motherboard, yes. Push up, overload, legendary heavy glow, sunshine, thunder roll, keep this on. Yes, the lantern burn firm and easy, and broadcast so raw and neatly. Thunder roll, sunshine, work it out, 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 out.
Witam was wszystkich, z tej strony Michał i zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmu, tym razem Call of Duty Ghosts i na waszych ekranach Triple K E M Strike wbity na mapie Warhawk przy użyciu broni A K dwanaście, nie Honey Badger. E, tego właśnie używałem znerfionego A K dwanaście, które nadal trzyma fason, jednak to już nie, to już nie jest to co e, na początku Ghosta, kiedy A K dwanaście było naprawdę nieprawdopodobnie potężne. E, grałem tutaj także przy użyciu kamuflaża tysiąc osiemset, e, nie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. Jest to naprawdę świetny kamuflaż, który otrzymaliśmy jakieś, e, dwa lub trzy D L C temu, ale naprawdę jest to jeden z lepszych kamuflaży w Call of Duty Ghosts, dlatego serdecznie was zapraszam na ten materiał. E, Triple Cam jest dosyć szybki, ten ostatni cam miał około dziewięćdziesiąt sekund, więc naprawdę całkiem nieźle. Natomiast temat, jaki chciałbym dzisiaj, e, poruszyć na początek, to to, że ten komentarz nie jest komentarzem nowym. Ten komentarz nagrywam czwartego lipca, e, w przeddzień wyjazdu, ponieważ, e, kiedy wy to oglądacie, nie wiem, kiedy ja to po-, postanowię udostępnić. E, jednak jeżeli wy to oglądacie, to prawdopodobnie w tej chwili, e, harce freestyle football gdzieś tam w Legnicy albo już nawet w Żerkowie, ponieważ nie będzie mnie osiem dni. Najpierw jadę na cztery dni do Legnicy, e, do znajomego, a potem od znajomego jedziemy razem na zawody do Żerkowa na Mistrzostwa Polski. E, i nie będzie mnie osiem dni, więc ten materiał prawdopodobnie zostanie udostępniony, e, między piątym a trzynastym lipca. Nie wiem dokładnie, w jaki dzień trafiliście. E, I prawdopodobnie się nie dowiem właśnie do tego trzynastego lipca. Mm, to było takie wprowadzenie, ponieważ chciałem wam, e, uświadomić, że nie będzie filmów regularnie, ponieważ ja w tej chwili gonię, po prostu biegnę, staram się jak najszybciej zrobić jak najwięcej filmów, e, żebyście mieli co oglądać przez ten czas na moim kanale, żeby kanał, wiecie, troszkę nie, nie przysnął, e, ponieważ, e, musi być oglądalność, regularność jest najważniejsza oczywiście na YouTubie. E, I właśnie dlatego teraz staram się zrobić jak najwięcej filmów, a jako że mam beznadziejny komputer i bardzo słaby internet, e, to muszę się starać, żeby te filmy, tych filmów jak najwięcej, e, zrobić i zaploadować na YouTube, mm, do godziny dwudziestej trzeciej tego dnia, a teraz jest już dziewiętnasta, więc naprawdę, e, mam lekki, że tak powiem brzydkim słowem, zapierdol.
E, natomiast temat, jaki chciałbym poruszyć, troszkę inny niż te wprowadzające, już taki temat, e, tematyczny, e, jest odnośnie kamuflaży do broni. Ponieważ to jest w ogóle, spójrzcie sobie na taką sytuację, że e, jesteście na wojnie i dostajecie karabin, no i nie dostaniecie karabinu z jakimś gównianym kamuflażem, prawda? E, te kamuflaże e, na broń to jest w ogóle wydziw. To jest w ogóle wydziw Call of Duty, bo wątpię, że na prawdziwej wojnie używa się jakichkolwiek kamuflaży na co dzień e, do jakichkolwiek broni. Pewnie mają zwykły taki e, kolor e, miedzi, taki kolor, wiecie, taki kolor stali, po prostu nie są malowane te bronie. E, jeżeli już, to wydaje mi się, że są maskowania oczywiście takie leśne e, lub jakiekolwiek, nie wiem, takie pustynne trochę, ale wątpię, że na pewno są jakiekolwiek e, kamuflaże do broni na prawdziwej wojnie. E, natomiast w Call of Duty otrzymujemy cały wachlarz kamuflaży. W tej chwili w Call of Duty Ghosts jest już ich około pewnie trzydziestu, jak nie więcej. E, I z każdym D L C do kamuflażu otrzymujemy coraz te nowe wydziwy. E, w-, naprawdę, mamy już jakieś kamuflaże, właśnie jak w tym filmiku widzicie, jakieś, e, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, czyli disco disco, nie? E, otrzymujemy jakieś złote kamuflaże, przecież to na prawdziwej wojnie tak by napierdzielało w oczy, e, że proszę cię bardzo, ale mm, o co chodzi mniej więcej w tych kamuflażach? E, ponieważ mi się trochę wydaje, że ludzie są jak takie sroki, ponieważ po co w ogóle to kupować, skoro to, to jest właściwie strata pieniędzy. Za siedem pięćdziesiąt mamy tylko nalepkę na broń w grze. To nie jest nic niezwykłego. E, jednak jak mówię, ludzie są trochę jak sroki, e, i lubią takie błyskotki, lu-, lubią jak coś świeci, lubią jak coś ładnie wygląda. Jest takie wewnętrzne poczucie estetyki, e, takie wrodzone w człowieku, żeby odczuwać lepiej to piękno. Dlatego kupujemy to nowe kamuflaże. Jednak, e, temat do jakiego do sedno sprawy jest takie, że, e, w Call of Duty Ghosts te kamuflaże naprawdę są kiepskie. Szczerze wam powiem, te kamuflaże naprawdę wyglądają kiepściuchno. E, na starcie dostaliśmy mnóstwo jakichś badziewnych kamuflaży, nie wiem, tam jakiś chrust i tak dalej. To są naprawdę bardzo przeciętne kamuflaże i szczerze wam mówiąc, e, to najlepsze kamuflaże miał B O jeden i B O dwa. Naprawdę Treyarch potrafi zrobić nieprawdopodobnie wyglądające kamo, e, które przykuwają wzrok, e, zwracają uwagę na siebie, e, i po pierwsze wyglądają tak, jak powinny wyglądać. Jak w B O jeden dostaliśmy złoto, to to złoto wygląda jak złoto, a przepraszam, ale w M W trzy, przynajmniej jak na moje oko, e, te kamuflaże złote wyglądały jak kupa, no brzydko mówiąc, ale taka jest prawda, e, więc, e, naprawdę, jak dla mnie, jeżeli już robić takie kamuflaże, to troszkę się do tego trzeba przyłożyć. E, ten kamuflaż, jak mówiłem, wygląda całkiem przyzwoicie jak na Call of Duty Ghosts, jednak i tak, e, no, przyznajmy się, jest przeciętny i wygląda, no, widziałem dużo lepsze kamuflaże. Do najlepszych kamuflaży, jakie w ogóle pamiętam, na pewno muszę zaliczyć złoto z B O, z B O jeden.
E, i praktycznie wszystkie z D L C z B O dwa, e, w tym najbardziej Cyborg i, e, Dragon Camo. I jeszcze ten niesamowity, jak on się nazywał? Afterlife. Afterlife i Weaponized sto piętnaście. To są naprawdę świetne kamuflaże. Natomiast w Ghostie kamuflażem, który najbardziej przypadł mi do gustu, jest, e, Flag Camo oraz Fitness Camo, które otrzymaliśmy w zeszłym, e, na Xboxie, to już bardzo dawno temu, natomiast P-, P S trzy dostało je, e, około zeszłego tygodnia, dwóch tygodni wstecz. E, więc to by było na tyle. Powiedzcie, jakie są wasze wrażenia odnośnie kamuflaży do Call of Duty, ponieważ jak dla mnie jest to lekka bzdura, e, ale mimo to parę kamuflaży wygląda naprawdę całkiem fajnie i dużo lepiej czasami się gra używając dobrego kamuflaża niż grając bronią tak na dobrą sprawę nagą. E, więc to by było na tyle, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, kliknijcie kciuka w górę, jeżeli nie, e, to zapraszam już was do następnego filmu, który niebawem, i ja się z wami żegnam. Siemanko.